Cześć, fajnie, że wpadłeś na mój kanał. Tego jeszcze nie było na kanale Rób Muzę jak Pro, a mianowicie będzie konkurs, będzie nagroda, będzie giveaway. Ale o tym trochę później. Jak to się wszystko zaczęło? Otóż wpadła mi rolka z Zedem, bardzo słynnym producentem, który opowiada o swoich ulubionych pluginach, Gullfoss, jakieś inne, wszystko wiem, wszystko znam. Nagle mówi Decimort, Bitcrusher i mówi, że to jest jego ulubiony Bitcrusher. No i ciekawe jest, że mówi o tym, że używa Bitcrushera do tego, żeby na przykład chórki troszeczkę ocieplić, ale też dodać im takiego fajnego blasku na górze, żeby one troszeczkę jakby wyszły ponad wokal, no i tak ten wokal przytuliły. Mówię, wow, Bitcrusher na chórkach w ogóle. No wiem, co to jest Bitcrusher i można takiego pluginu, takiego efektu używać bardzo kreatywnie, lo-fi, jakieś takie ciekawe efekty, ale nie pomyślałbym, że akurat na chórkach. No więc od razu ściągam ten plugin, w sensie wchodzę na stronę, patrzę, a to jest strona z końcówką .pl, czyli jest to polska firma, która robi mega słynne na całym świecie wtyczki. Ja o tej wtyczce nie słyszałem. Wchodzę na stronę, tam jest mnóstwo tych wtyczek, ściągam demo i tutaj pierwsze gratulacje, że to demo to jest naprawdę demo. W pełni funkcjonalne, żadnych szumów, żadnych dropoutów, 30 dni na przetestowanie pluginu. Super, zacząłem tego używać na różnych rzeczach. No i oczywiście zacząłem od chórków. Więc zanim pokażę wam coś więcej na temat tego pluginu, bo też notabene nie znalazłem ani jednego filmu po polsku o tym pluginie na YouTubie. Czyżbym był pierwszym twórcą kontentu na YouTubie, który po polsku będzie mówił o tym, co ten plugin robi, jakie ma funkcje i jakie to w ogóle koncepcje są z tym związane? Jeżeli tak, no to podejmuję rękawice. No więc tak, może zacznijmy od krótkiego dema. Mamy chórki, no i mamy Decimort na chórkach. Posłuchajmy.
Love can be so, so cruel. It's not what you say that is true.
Ok, bez Decimorta.
Love can be so, so cruel. It's not what you say that is true. It's what you do. Love can be so, so cruel. It's not what you say that is true.
Bardzo subtelny efekt, ale fajnie dodaje tej górki, prawda? Teraz ciekawe jest, że wcale tego pluginu, tej wtyczki nie musimy używać jako bit crushera w takim typowym tego słowa sensie. No bo mamy tutaj trzy moduły, quantizer, tutaj możemy ustawić głębokość bitową, czyli tutaj jest to nazwane resolution, albo 24 bity, czyli najlepsza jakość. Możemy zejść do nawet 2 bitów, jeżeli dobrze kojarzę. Próbujmy. Nawet do jednego bitu. <laughs> Super.
Tutaj to miałem na 12. Więc mamy quantizer, mamy resampler, czyli możemy ustalić ilość próbkowania na sekundę. No wiemy, że jeżeli pracujemy na przykład w rozdzielczości 44,1 kHz, no to to oznacza, że fala dźwiękowa jest złożona z 44 100 punktów próbkowania, prawda? Natomiast możemy to zmienić tym wielkim tutaj pokrętłem, co za chwilę usłyszycie, jaki to może mieć efekt. No i trzeci moduł to filtr i właśnie w tym konkretnym presecie zastosowałem tą opcję, czyli głównie pracuję z filtrem i to ciekawe, że ustawiłem go jako low pass, czyli odcinamy te chórki od góry. Tutaj mamy ustawienie mniej więcej, ile to jest? 12 kHz. Natomiast ta jasność pojawia nam się w związku z tym, że mamy podbity parametr rezonans. I to tak zdrowo, 39-40%. Jeżeli zmniejszę ten parametr rezonans przy tym odcięciu od góry, no to już nie będzie tego fajnego blasku, błysku na górze. Posłuchajmy.
Love can be so, so cruel.
Już nam zniknęło, nie?
It's not what you say that is true. It's what you do. Love can be so, so.
Teraz już jest za dużo, teraz jest bardzo, bardzo takie kłujące.
Love can be so, so cruel.
Ale oczywiście ważne, jak to się łączy z całością, prawda? No więc na przykład już użycie tego pluginu DECIMORT 2 Beat Crushera na chórkach, ale właśnie nie po to, żeby zmniejszać ilość bitów i żeby tak naprawdę zmniejszyć jakość tego, tylko właśnie, żeby rozjaśnić. Bardzo mi się podoba to zastosowanie. Dobra. W tym utworze zastosowałem to również na basie. Posłuchajmy basu. Czy szukasz producenta, który pomoże Ci stworzyć Twoją pierwszą piosenkę? Tak od podstaw. Od songwritingu, przez produkcję muzyki, aż do miksu i masteringu? Od 25 lat współpracuję z polskimi artystami, takimi jak Lanberry, Kasia Cerekwicka, Łukasz Zagrobelny i wieloma innymi. Piosenki, które razem stworzyliśmy, zostały odsłuchane ponad 100 milionów razy. Czas na Twoją muzykę. A może sam komponujesz, produkujesz, miksujesz, próbujesz masterować, ale czujesz, że potrzebujesz coachingu. Jeżeli tak jest, wejdź na stronę Rób Muzę jak Pro i zarezerwuj konsultację ze mną albo online, albo u mnie w studio. Do zobaczenia. Dobra, bez Decimorta.
Dostaję takiego fajnego futerka, takiego delikatnego, takiego jakiegoś, nie wiem, fyzu, jak to nazwać, dzięki czemu w całości miksu, w całości produkcji troszeczkę lepiej będzie ten bas słychać. Zresztą zróbmy to, włączmy już całą muzę z wokalem, z wokalami i wszystkim, no i posłuchajmy bez Decimorta.
Love can be so, so cruel. It's not what you say that is true. It's what you do.
Uwaga.
Love can be so, so cruel. It's not what you say that is true. Love can be so, so cruel.
Bardzo subtelny efekt, ale znowu ten bas nam się przybliża i jest fajny. Tutaj z kolei zastosowaliśmy troszeczkę, dodałem wejścia, czyli inputu, zwiększyłem na preampie to głośność i to jest fajne, bo tutaj to modelowano na podstawie jakichś takich super słynnych samplerów i tak dalej, i tak dalej, więc mamy tą wchodzącą troszeczkę na początku saturację, nasycenie. Mamy też output volume, więc możemy to sobie ładnie skompensować. Tutaj troszeczkę obciąłem ilość sampli, czyli do 26 tysięcy herców, czyli po prostu tak jakby no, zmniejszyłem jakość próbkowania i dodałem jittera. Co to jest jitter? Słuchajcie, tutaj muszę się posłużyć definicją, którą sobie zapisałem, żeby nie pleść jakichś farmazonów, więc żeby to ładnie po polsku powiedzieć, to powiem wam, że jitter to są nieregularności w czasie próbkowania sygnału. No bo mamy próbkowanie sygnału, mamy na przykład tutaj w tej chwili 26 tysięcy punktów na sekundę próbkowanie, prawda? Natomiast jitter sprawia, że pojawia się nieregularność w czasie próbkowania sygnału, czyli odchylenie od idealnych, równych odstępów czasowych między kolejnymi próbkami dźwięku. No i ten jitter znowu sprawia, że ten bas w tym przypadku nie jest taki zwykły, taki przewidywalny, taki trochę nudny, tylko coś tam się w nim dzieje. Posłuchajmy samego basu bez jittera. Teraz dałem jitter na maksa.
Fajne futerko na górze ten bas dostaje. To są takie minimalne ruchy, które potem mają ogromne znaczenie w całości. I w zasadzie tutaj, jeżeli chodzi o użycie tego na basie, to to było najważniejsze, chociaż widzę też, że mam użyty filtr high pass, czyli odcinam wszystko od dołu do 2 kHz i minimalnie tylko domiksowuję ten cały efekt tutaj resamplingu, dodania jittera, no i też obniżenia jakości do 12 bitów. Minimalnie dodajemy tego parametrem FX, tak to się nazywa, dry wet tutaj, prawda? No i wyrównujemy głośność wychodzącą. Mega efekt, świetnie. Użyłem tego też na grupie dwóch arpów. I znowu słyszymy to futerko fajne. Teraz takie super clean, prawda? Super czyste są te arpy. Tu już mocno obcinamy jakość próbkowania do 18 kHz, dodajemy jittera. Tutaj jest też fajne, że w tym module resampler mamy dwa filtry. Mamy filtr jakby poprzedzający resampling i filtr po tym resamplingu. Poprzedzający filtr jest tutaj. On się tutaj nazywa Approximation Filter. A tutaj mamy filtr, który odcina artefakty powstające wskutek resamplingu. Jeżeli wyłączymy ten filtr, on troszeczkę odcina tą górę, prawda? Jakbyśmy dodali jittera, czyli bez tego filtra te bardzo wysokie artefakty związane z resamplingiem nie będą odcinane. Dobrze. Wejdziemy jeszcze raz tutaj w presety, wybierzemy user. User i to było apps ten. OK.
I znowu to minimalne takie futerko związane z resamplingiem i z obniżeniem głębokości bitowej powoduje, że te arpy będą lepiej słyszalne w całości. Zresztą posłuchajmy najpierw bez Decimorta. Mały minusik jest za to, że akurat, nie wiem, w Abletonie, ciekawe jak w Pro Toolsie. W Pro Toolsie wiadomo, jest przycisk bypass wyżej. No tutaj nie mamy bypassu w samej wtyczce. Tak być może musi być tutaj w Abletonie, więc muszę go włączać i wyłączać tutaj na dole.
Love can be so, so cruel. It's not what you say that is true. It's what you do. Love can be so, so cruel. It's not what you say that is true. Love can be so, so cruel. It's not what you say that is true. It's what you do. Love can be so, so cruel. It's not what you
Znowu to samo. Minimalnie bardziej rozpoznajemy te arpy w aranżu, w całej produkcji. Troszeczkę lepiej je słyszymy, nasze ucho delikatnie wyłapuje to, co one grają. Oczywiście to nie jest główny instrument, więc to nie chodzi o to, żeby tak je tutaj zbeatcrashować, żeby te arpy były na pierwszym planie. One mają być na drugim albo trzecim, może nawet czwartym planie, no ale skoro tam są, to chcemy, żeby one troszeczkę były rozpoznawalne przez nasze uszy. No i takie subtelne użycie DECIMORT 2 bardzo mi tutaj pasuje i pomaga w tym. Świetnie. Wydaje mi się też, że na tych gitarach użyłem Decimorta. Posłuchajmy. Świetnie, ok, bez Decimorta. Tutaj mam wrażenie, że DECIMORT działa troszeczkę jak kompresor. Troszeczkę mi wyrównuje te gitary, sprawia, że one są tak jakby bardziej zwarte. Troszeczkę zawęża mi zakres dynamiczny, co akurat chcę w tym wypadku osiągnąć, żeby te gitary cały czas tworzyły taki główny riff, który tutaj w tym refrenie się pojawia. Posłuchajmy jeszcze raz. Bez Decimorta troszeczkę mniej tego zwarcia, tej kontroli będzie. No i posłuchajmy tego znowu w całym aranżu.
Love can be so, so cruel. It's not what you say that is true. It's what you do. Love can be so, so cruel. It's not what you say that It's true. Love can be so, so cruel. Love can be so, so cruel. It's not what you say that is true. Love can be so, so cruel. It's not what you say that is true. It's what you do. Love can be so,
Do tej pory pokazałem bardzo subtelne sposoby na użycie Decimort, natomiast jest to wtyczka, którą można naprawdę zrobić wiele szkody. W sensie, no, można bardzo zmienić wszystko. No, tak jak z każdym bitcrusherem. No dobra, pobawmy się tą wtyczką na bębnach. Zobaczmy, co możemy nią osiągnąć. Włączyłem ją.
so cruel.
Dobrze, włączę same bębny. No tak, teraz zmniejszamy głębię bitową. Słychać to, że to już nie jest takie smooth, fala dźwiękowa nie jest taka gładka, prawda? No na tym polega zmniejszanie jakości bitowej. Dodatkowo jeszcze zmniejszamy ilość punktów próbkowania. W tej chwili jesteśmy przy 2000 herców, prawda? Więc dlatego to tak brzmi trochę lo-fiowo, albo nawet bardzo lo-fiowo. Trochę mniej jittera. Ok, jakbyśmy to na przykład teraz użyli funkcji low pass i odcięli to przy, nie wiem, na przykład 2000, no i troszeczkę domiksowali. Dobra, i teraz tak, bez tej wtyczki, bez tego mocnego efektu bit crashowania, no te bębny takie czyściutkie, takie fajne, okrągłe, no taki soulowy numer. Gdybyśmy chcieli użyć tylko na przykład możemy użyć filtra bandpass, prawda, czyli pewnego zawężenia częstotliwości i zobaczmy, jak to wpłynie na całość.
No, to już jest coś ciekawego. Tak uniwersalna wtyczka, można używać i tego jako właśnie nasysacza, saturacji, bo mamy to wejście na preampie i tutaj możemy naprawdę sporo podkręcić. Mamy kompensację głośności, output volume, super. O, słyszysz, że tu się troszeczkę fazuje, więc w zależności od tego, co robisz filtrem, musisz cały czas słychać, czy nie pojawiają się jakieś artefakty związane jednak z jakimś przesunięciem fazy. Są takie momenty, że czasami właśnie dodanie kilku procent tego domiksowania rozwiązuje problem. Więc możesz całość mocno skraszować. My tutaj żeśmy zawęzili tą głębię bitową do aż 6 bitów, co jest bardzo mocnym efektem. Czy do tej piosenki? Prawdopodobnie nie. Naprawdę mega uniwersalny plugin, mega praktyczny. No i jestem nim po prostu zachwycony. A najfajniejsze jest to, że odezwałem się do firmy D16, napisałem do nich maila, bo najpierw ściągnąłem sobie demo, patrzę, bardzo mi się to podoba. Mówię, napiszę do nich, czy nie chcieliby wejść w jakąś współpracę ze mną. Napisałem, dzień dobry, bla, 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 mam taki kanał. Czy nie chcielibyście zrobić ze mną konkursu? Czy na przykład nie byłoby możliwe, żebyście dali mi jedną licencję, żebym ja na przykład zrobił prosty konkurs na swoim kanale, no i taką licencję moglibyśmy przekazać zwycięzcy konkursu. W ogóle cześć, mega fajny pomysł, w ogóle od razu przysłamy ci licencję, w ogóle nie zastanawiali się, więc po prostu mega podejście, mega europejskie, światowe podejście. No dobra, to przejdźmy do konkursu. Konkurs jest dla wszystkich wspierających kanał Rób Muzę jak Pro na poziomie VIP. Co musisz zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Nagraj proste wideo, może być na telefonie, 30 sekund, 60 sekund, króciutkie wideo, w którym po pierwsze sfilmujesz fakt, że jesteś wspierającym kanał Rób Muzę jak Pro, a po drugie pokażesz, w jaki kreatywny, ciekawy, może niecodzienny albo typowy, jak chcesz, sposób używasz DECIMORT 2 w swojej muzyce. To może być na poszczególnych elementach, na jakimś jednym elemencie, może na całym miksie na przykład wymyśliłeś, jak tego użyć. Cokolwiek przyjdzie ci do głowy, jakkolwiek ciekawie wykręcisz fajne rzeczy, nagraj to, przyślij na kontakt@róbmuzejakpro.pl. Konkurs zaczyna się dzisiaj, 21 lipca, trwa do 31 lipca. Masz 10 dni na to, żeby poeksperymentować z DECIMORT 2. Jeżeli masz ten plugin, To super, też możesz wziąć udział w konkursie i mieć drugą licencję, dać koledze, znajomemu, przyjacielowi albo używać tego na większej ilości komputerów. A jak nie masz tego pluginu, to go ściągasz, masz 30 dni, w zasadzie no, jeżeli chcesz w konkursie wziąć udział, to 10 dni, eksperymentujesz, uczysz się, robisz coś ciekawego, no i jak twój film wygra, no to będziesz miał licencję tego pluginu jako nagrodę. W ogóle dobrze wiedzieć, że jak wchodzimy na stronę d16.pl, no to wita nas informacja, że jest właśnie wyprzedaż letnia do 40%. No i wchodzisz i masz naprawdę super dużo ciekawych rzeczy do obejrzenia. Ja jeszcze nie próbowałem tego Pulsateca, ale bardzo mi się podoba interfejs użytkownika. Dopracowane to jest, muszę to wypróbować i zobaczyć, jak to brzmi. No ale jak wejdziesz tutaj w Products, no to masz naprawdę z czego wybierać, próbować, więc warto się tym zainteresować, tym bardziej, że to jest polska firma. Cóż, powodzenia w udziale w konkursie, czekam na wasze filmy. No i powodzenia w używaniu DECIMORT, czy w ogóle tego myślenia o bitcrusherze, o redukcji jakości po to, żeby sprawić, że nasza muzyka będzie ciekawsza. Bawcie się tym, powodzenia w tworzeniu własnej muzy najlepszego.